Siemaneczko, z tej strony Catrin, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie zobaczymy sobie, y, jakie są konie przecenione. No i tak, więc zapraszam serdecznie do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Okej. I tutaj mamy y, konie. Dobra, klikniemy. Tutaj mamy dzikiego konia jorwickiego. Tak on wygląda. Powiem wam, że ten koń jest naprawdę fajny i w ogóle w bardzo fajnej cenie jest, także jeśli chcecie go kupić, to kupcie na bazarze. No bo tak ogólnie to on kosztuje dziewięćset siedemdziesiąt chyba pięć star coinsów. Em, no, także tak, dużo różnych maści. Ja w ogóle sama nie mam jeszcze żadnego, także może kupię. Jeszcze nie wiem. Dobra, zobaczymy sobie kolejne konie. Tutaj mamy takiego konia smoka, to są te starsze konie, co kiedyś S S O je właśnie dodało. No i też jest mega, są jakby mega tanie te konie. E, cena jest naprawdę bardzo niska. Tak samo jak, em, ten koń, też jest bardzo, bardzo niska cena. No mi osobiście tak średnio się podobają, więc raczej ich nie zakupię. Kolejne to jest taki koń. Em, tak on wygląda, on jest bardzo, bardzo ładny. Ja już go mam, więc no nie będę kupowała. No ale tak, też właśnie jest w bardzo niskiej cenie. Em, no i tutaj jeszcze mamy takiego. Tak, tak on wygląda. No i też jest w takiej cenie, jak tutaj widzimy. Także tak, em, to chyba wszystko z tych koni. To powiem wam, bardzo fajne mają umaszczenia te konie. Bardzo mi się podobają. Może jakiegoś kupię? Nie wiem. Nie wiem, czy kupić jakiegoś smoka tego nowego, co dodali, czy może jakiegoś dzikuska, tego konia dziki, dzikiego, koń dziki. No jakoś tak. Dziki koń, chyba jorwicki. Ehm, także tak. Chyba jest w sumie wszystko z tej aktualizacji. Jeszcze sobie zobaczę. A, jeszcze są stroje z drogi poranka, czyli właśnie jest dostępny do zakupu. Em, komplet czeka w sklepie Złota Kopystka w Moorland. Okej, to może idziemy zobaczyć. Ja w sumie chyba mam. Mam to? Mam chyba ten strój. Tak mi się wydaje. E, I to jest chyba właśnie ten strój, co on był właśnie w pierwszej drodze pioniera. Także zobaczymy sobie. Em, no. Nie wiem w ogóle, gdzie jest ten sklep. W ogóle zobaczymy, czy mamy coś do odebrania tutaj.
Okej, nic nie ma. Dobra. Tu, tutaj nic nie ma. A, tutaj mamy. Okej. Tak. Y, chyba jest. Tak mi się wydaje. Y, tu mam jakieś kolczyki. Okej. Okay. Co? No i gdzie jest ten strój? W ogóle... No nie ma go? Nie ma go. No bo ja chyba go mam, no to za to nie ma. W każdym razie tam gdzieś powinien być. Chyba w tym sklepie. W Moorland. Mm, także jeśli jest, um, jest, jeśli go nie macie, a chcecie zakupić, to po prostu jest w tym tutaj oto sklepie w Moorland. Chyba w tym. No tak mniej więcej tam pisało, więc e, tak. No i to chyba jest już wszystko z tej aktualizacji. No a za tydzień będą nowe cztery umaszczenia, także jestem bardzo ciekawa, jakie to będą. Nie patrzyłam w ogóle w spoilerach. Możliwe, że są już na spoilerach albo coś. No ale ja właśnie nie widziałam, więc no. Mm, no więc e, tak. Także to jest już chyba na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Będzie mi niezmiernie miło. A jeśli chcecie być na bieżąco, to zostawcie subskrypcję. Także trzymajcie się i do następnego.